Cześć, dzień dobry, z tej strony Mr. Zubi i idziemy polować na jakieś jedzonko, bo jest źle. Jest źle. Picie nam tam się zbiera, też żeby żadną rozgwiazdę nie wlazł jakąś krzywą. No i jesteśmy mocno głodni, dlatego trochę sardynek trzeba upolować. No chodź tu, sardynko, no chodź tu. No co jest? Dobra. Tu więcej rybek pływa. Okej. I po prostu spróbujemy sobie to, co złapiemy. O, jakaś inna rybka. To, co sobie złapiemy, to wow. To mogę coś z tym zrobić? Pewnie jakąś... A, okej, prawym to będzie chciał rzucać. Gdzie ja zgubiłem tą włócznię? Chodź tu. Chodź tu, schowaj się do środka. A tą rybę prawym mogę wyciągnąć na brzeg? Niby tak, ciężko idzie, ale sobie wyciągniemy. Albo się zmarnuje, albo się uda ją upiec. Zaraz zobaczymy. Tylko w sumie nie wiem, jak ja stoję z drewnem na oko. Bo chyba wszystko zużyłem na te parę ścian. Kurde, duża ta ryba. Tu na lądzie się wydaje większa niż tam w wodzie. O kurde. Dobra, nóż. Nóż, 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 nóż. Gdzieś tu na pewno nóż wyrzuciłem. Toporek. Młotek. Jest nóż.
Oh, gross.
Okej. Jakieś tutaj kawałki mięska nam wychodzą. Wow. Dwa kawałki i ryba wybuchła. Empty. Empty, empty, empty. Okej. Czyli potrzebujemy jakieś drewienko. Nie, nie o to mi chodziło.
O! Się pośpieszyłem z tą budową trochę chyba jednak. Bo ja to wszystko wyczyściłem już. Dobra, weźmy sobie toporek i myślę, że chyba... W ogóle powiem wam, że po tej budowie to się mocno zastanawiam, czy w ogóle na tej wyspie zostawać, czy się tam może przenieść na wyspę do kraba. Bo ona jest większa, tam jest chyba trochę więcej zasobów. Początkowo myślałem, że tam tylko pójść właśnie po zasoby i tutaj wrócić, ale no nie wiem. Tak, widzę, że chyba dostajemy za rozebranie mniej niż to nas kosztowało, czyli jakieś tam tracimy surowce, czyli tak, bardzo fajnie zrobiłem, budując to i teraz rozwalając i tracąc rzeczy. No dobra, to jest ciemno i tak chyba nic teraz nie będziecie widzieć, to zróbmy tak, że ja ogarnę trochę drewna i się widzimy już na jedzeniu. I witam ponownie. Mamy już dzień, jesteśmy najedzeni, napici. Napić się możemy jeszcze trochę, nie możemy, bo się robi. <clears throat> I tak, rozebrałem te fundamenty całkiem. I spróbujemy jednak się przeprowadzić na tamtą wyspę, żeby mieć wszystkie zasoby tam na miejscu, a nie tak ze wszystkim jeździć. Tylko spróbujemy może sobie zmajstrować coś lepszego do pływania niż ten nasz ponton. I w tym celu udamy się jeszcze na eksplorację tych statków, bo ja tutaj wszystkiego jeszcze z nich nie wyciągnąłem, co mógłbym wyciągnąć. Musimy tutaj jakieś lepsze wejście znaleźć. No, wyjdziesz po takiej barierce? Wyszedłeś, dobra. Ja już nie pamiętam, na którym statku byliśmy, na którym nie byliśmy. Tu chyba byliśmy, bo pusto. Tu pusto, tu pusto, ale jeszcze chyba tutaj nie wiem, czy na dachu byliśmy. Okej. Tutaj jest... O, dobra, ja do niej mogę stąd sięgnąć. Super, jakieś rupiecie i szmata. To bierzemy sobie tą skrzyneczkę. Okej. I teraz może chodźmy na tamten statek.
Co tu na nim możemy znaleźć? Tędy da radę wpłynąć? Da radę wpłynąć, okej. No i dobra, pytanie, czy na tym statku byliśmy, czy nie byliśmy? Tu pusto. O, skóra, dobrze. Tu pusto, ale skrzynkę weźmiemy. Skrzynka się przyda. Tu pusto. I tutaj też już pusto. Dobra, ale na pewno nie byliśmy na górze. A tu jakoś tędy damy chyba radę tak wyjść. Damy radę? Damy radę. A tutaj też jest jakaś skrzynka. O. I lina, części, znaczy po jakiegoś pojazdu. A fuel pump dokładnie, ok, pompa paliwa. No to bierzemy sobie całą skrzyneczkę. Dobra, to teraz tutaj mamy następny statek. Tam byliśmy, tu byliśmy, to teraz ten. Co my tu mamy? Tu pusto, tu pusto. Tu pusto, ale też możemy spróbować na górę wyjść. Bo ja w tych statkach właśnie trochę już tam zwiedzałem, ale na górę nie wychodziłem nigdzie. O, a tu też mamy skrzynkę w tym samym miejscu. Więcej rupieci, jedzenie i trochę desek. O, i właśnie nam wybił piąty dzień przeżyty. Piąty dzień z rzędu, w którym nie umarliśmy. A tam w ogóle jest jakaś wyspa, na której nie byliśmy jeszcze. I w tamtą stronę chyba też, tak. Po lewej stronie od statku widać. Tak jak teraz, o. I tam coś jest w tych falach, tak trochę przebija. No trochę tych wysepek tutaj jest. Trzeba będzie popływać i pozwiedzać, ale ten nasz pontonik taki na wiosło, no to... No średnio się tym pływa. Mało wygodnie. Tędy nie wpłyniemy. Sobie wpłyniemy tak o, normalnie tędy. O! I z tego też można robić tratwy. Tylko ja nie wiem, czy to mi się zmieści w kieszeni. Ja to chyba muszę jakoś rozwalić. Mam nadzieję, że tym nożem mogę. Tak. Dobra, i mieszczą mi się w kieszeni. Ej, bańko, chodź tu. Chodź tu. O. I tam na górze jak podskoczyłem, to chyba widziałem jeszcze ich więcej. Ale tędy nie wejdziemy.
O. Jakiś taki inny w ogóle statek od tych, co do tej pory widzieliśmy. Jakiś taki jakby większy. Wow. Deski. Okej, w sumie nam się skończyło już miejsce, tak? Kompasów to tyle nie potrzebujemy. Tu już jest wyjście na zewnątrz. Tutaj możemy wyjść na górę. Dobra, i tutaj mamy więcej tych boi. Spróbujmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery skrzynki. O, i tutaj mamy na przykład jedno miejsce wolne. Możemy te boje tutaj włożyć na przykład sobie. Do drugiej. A, właśnie, tą skrzynkę w ogóle pusto zabraliśmy. Więc do tej skrzynki możemy też tą boję włożyć. I sobie mięso też włożymy. Ok. I w sumie mogłem jeszcze tego nie zamykać. Znaczy w sensie nie zbierać. Jeszcze raz. Oj, rozsypały się tym razem. Tu jest pełno, tu jest pełno, tu jest pełno. Aha. Dobra. No, schowaj się. Okej, popakowaliśmy skrzynki. Jeszcze mamy trochę miejsca w takim razie. Co tutaj mamy na górze? Tutaj na górze już nic nie mamy. O! Albo i mamy. Umiesz wchodzić po drabinie, kolego? Tam coś może... Oj, udało się, patrzcie. Tylko krzywy maszt i on jakoś tak krzywo idzie po tym maszcie. Dobra, to było dziwne. I tu mamy deski. I tylko deski. Dobra, to teraz byś fajnie było, jakbyś zszedł i się nie zabił przy okazji.
Okej. O, dobra. <laughs> Chyba żyjemy i nic nam się nie stało. Coś te drabiny chyba nie działają tak, jak jeszcze do końca powinny działać. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. To jest normalnie rekin. O, rekin młot. Gdzieś tu się możemy schować przed nim. No nie wiem, czy tam schodzić, kurde, jak ja powietrza nie mam. A tam raczej nie będę miał czym pooddychać. To ja myślę, że tak, mamy boje, to uciekamy na wyspę. Przed tym rekinem jak najszybciej. Oh boy, oh boy. Goni nas? Już chyba płycizna, to jesteśmy bezpieczni raczej. Teraz jedyne, co nam grozi, to możemy wdepnąć w coś, co nas znowu zatruje. Dobra, weźmy sobie te blachy ze sobą. Na tamtą stronę też wyspy. No. Gdzieś to tutaj sobie przeniesiemy. No i dobrze. Postaw, postaw, postaw. Wow. Postaw. Nie, nie chciałem tego brać. Odstaw. Chciałem tutaj zajrzeć, gdzie my mamy te nasze boje. Dobrze, i jak to teraz się buduje? Czy to będzie w building? Nie, to są w building takie rzeczy vehicles. Buoy Balls Raft Base. Potrzebujemy linę i 5 kulek. Ok. Sporo. A ja kucam cały czas. Dobra, to weźmy sobie to, czyli summa summarum dwie liny będziemy potrzebować. Nie stać nas. Nie stać nas na dwie liny, stać nas na jedną linę.
Tu mamy jeszcze, dobra, sadzonkę. Tu mamy sadzonkę. Dwie, to chyba jeszcze jedną trzeba było, tak? Bo nic na razie nie odrosło w tych jukach. Tu jest sadzonka juki, to nie chcemy. Jest. Okej. Ej, nie? To ile trzeba było? Już coś pomieszałem. 4 sztuki na linę, okej. Ja chciałem, żeby było tak pięknie kolorowo i tylko 3 by wystarczyły. No dobra, czy coś tu jeszcze wyrosło, co przegapiłem? Czy już wszystko? Jest. A akurat. I tu jeszcze jedna na zapas, jakby co. Od razu wezmę. Okej. To teraz możemy znowu vehicles. I możemy zbudować hammer. Hammer jest potrzebny. Ok. Tutaj leży hammer. Mamy hammer. O! I nawet z tego menu możemy sobie wybrać. Dobra, pyk. I nie mogę tego... Znaczy mogę przyczepić, tylko że nie mogę. Może jakoś tak sobie o na takim podwyższeniu położymy. Oddaj hammer. I tak, teraz nam to przyczepiło. Jak fajnie fizyka zadziałała, to się przechyliło. No dobrze, teraz byśmy musieli tutaj sobie zrobić jakąś podłogę. Wezmę patyki, wezmę deski, bo w sumie nie wiem z czego, co, ile potrzeba. Wood floor albo plank floor. Wow. To jest takie coś. A wood floor to jest takie coś. Nie, to my potrzebujemy jeszcze coś innego. Co my potrzebujemy? O, jest, dobra. Nie, czy nie? To jest base. My nie chcemy base, chcemy raft floor. To jest inna podłoga niż taka zwykła podłoga. I możemy zrobić sobie taką ładniejszą z desek. No to może tak zrobimy, co? Skoro możemy.
A w tym menu się nie wyświetla. Ciekawe. No dobrze. To my byśmy potrzebowali jeszcze, żeby to nam płynęło, jakiś napęd. O, daszek możemy sobie zrobić, kotwicę możemy zrobić, możemy żagiel i możemy ster. Potrzebujemy tak, szmaty mamy, tylko byśmy potrzebowali więcej lin. Kurde. A lin nie mamy. Liny to jest to, co nam brakuje. Czy ja tu w tych skrzynkach nic na pewno już nie mam? Mam tutaj linę jedną. O. No to możemy sobie w tym momencie zbudować albo ster, albo żagiel. Co nam się bardziej przyda? Może zbudujmy sobie najpierw żagiel jednak. Vehicles, żagiel. Czy ja to mogę jakoś obracać? Q... O, coś? Okej, wciskanie nic nie daje Q i E. Muszę trzymać Q i E, znaczy Q albo E i wtedy się tak obraca. No dobra. To postawmy to w ten sposób. Okej. Spoko, spoko. I tutaj brakuje nam teraz liny. No ja jestem bardzo ciekawy, czy w tym momencie teraz taka tratwa będzie nam jakoś lepiej to przewozić przedmioty. O, no jakoś... O kurde, z desek możemy to zrobić, a my deski zużyliśmy, może trzeba było coś takiego lepiej. Jakaś szafka na kontenery, na skrzynię chyba. Tu jest stół, to jest półka. Półka, półka. No tylko z desek coś takiego widzę.
A tutaj desek już nie mamy. Tam złożyliśmy na te podłogi. Tutaj w skrzyniach. Tu mamy jedne deski i tylko jedne deski. To za mało. To za mało. O, czy ja to mogę już zjeść? Znaczy w sensie... Tak. Jeszcze jedno. Dobra, pozbierane. To możemy sobie teraz wykrafcić linę. I możemy sobie zrobić teraz ten nasz ster. To. O. Nie możemy wykrafcić steru. Jakoś tak to spróbuję sobie, może na tych skrzynkach oprzeć, że to w powietrzu było. I teraz ster. Stąd nie zrobię steru. Dobra, to muszę tutaj tędy. I tu się trzeba przeklikać znowu. Dobra, zrobiony ster. Okej. No to coś tam się niedobrego ze skrzynkami stało. No dobra, to teraz tylko jakby na tym jakoś można było zmieścić te skrzynki, no to by było super. Tylko chyba jedyne, co ja mogę zrobić, to co, jakoś tak to układać. Ewentualnie wziąć w plecak, znaczy w ręce, w kieszeni i to wyrzucić. To ja pokombinuję i zaraz do was wracam. No i cześć, witam ponownie. Przed chwilą się przespałem trochę, ale ranek jeszcze nie nastał. I na razie drugi raz spać nie możemy iść, bo za szybko, jesteśmy wyspani. No i tak, ogarnąłem, trochę posprzątałem. To co najważniejsze, myślę, że spakowałem. Jesteśmy w miarę najedzeni, w miarę napici. Tak tutaj wygląda nasza tratewka. Jedna skrzynia tutaj leży z rzeczami plus lampka, a resztę mam tutaj w skrzyniach po prostu w kieszeni spakowane. No to co? No ja wiem, że ciemno, ale może spróbujmy wypłynąć.
Niby ciemno, ale z drugiej strony to nie będzie nas słońce paliło, tak? Nie mam pojęcia, jak to z tą skrzynią będzie, czy ta tratwa nam utonie tak samo jak tamta, co wcześniej te kokosy wtedy nawaliłem do niej. Ale nie, wygląda jakby miała... Wygląda jakby miała płynąć. Wow, okej. Żagiel rozwinięty. I płyniemy. Płyniemy szybciej. Dobra, myślę, że jak się trochę bardziej rozwiniemy, to już... Wow. Ta skrzynia trochę dziwnie podskakuje, mam nadzieję, że jej nie zgubimy. To będziemy sobie tutaj normalnie podróżować między tymi wyspami, więc tutaj pewnie też jeszcze kiedyś tam wrócimy do tego naszego pierwszego ogniska, pierwszego schronienia. Tam na tamtej wyspie będziemy musieli zrobić nowe schronienie, żeby w ogóle grę sobie teraz zapisać. Kurde, niepokoi mnie ta skrzynia, że ona tak skacze. No ale może nie zgubimy jej. Wow, matko, jak nami buja w ogóle. Tam pewnie nas też bujało, tylko jakoś jak wolniej płynęliśmy, to się tego nie czuło, a tutaj to zasuwamy nieźle. Lampka zgasła, czyli ona jakoś tak chyba sama się zapala dzień, noc. Mamy piękny wschód słońca na morzu. Trochę zmiana kursu. Wow, wow, wow. Ciekawe, czy tutaj na przykład, nie wiem, fale mogą być takie, że nas wywrócą na tej tratwie, nie wiem. Normalnie aż screena walnę. Okej, już niedługo brzeg. Dobra, to widzimy się ponownie na brzegu i budujemy sobie schronienie, żeby dzisiaj zakończyć odcinek. No i jestem już ponownie, mamy linę, ściąłem pierwszą palmę tej od naszego przybycia. I shelter. O. Postawione. Elegancko. Nie chciałem tego upuszczać. Chciałem zrobić tak i tak. Także co? Taki trochę nowy początek w nowym miejscu, już z jakimś doświadczeniem, z zapasem. Także kolejna przygoda w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!